Cześć! Mam na imię Agata i w dzisiejszym wideo chciałabym zmierzyć się z tematem szczęścia niezależnego od czynników zewnętrznych. Chciałabym odpowiedzieć na pytanie, czy to w ogóle jest możliwe, żeby być szczęśliwym i spełnionym, a przecież wszyscy chcemy być szczęśliwi i spełnieni, prawda? Niezależnie od tego, co dzieje się dookoła. I oczywiście będzie to moja historia, tak jak wszystkie filmy na moim kanale, oparta na moim własnym doświadczeniu. Zanim przejdę do tematu filmu, dwa słowa o mnie, jak zawsze. <laughs> Trzy lata temu zaczęłam medytować i wtedy zmieniło się wszystko. I zresztą film Jak medytacja zmieniła moje życie jest u mnie na kanale. Jeśli jeszcze go nie oglądałaś, nie oglądałeś, to serdecznie Cię zapraszam. Jest to film, który cieszy się największym powodzeniem spośród wszystkich moich filmów. I faktycznie zmieniło się wszystko. Ja po prostu zaczęłam się łączyć ze sobą, zaczęłam słuchać siebie, słyszeć siebie, gadać ze sobą, a z czasem przyszła też odwaga do tego, żeby podążać za tym cichym wewnętrznym głosem, który mówił mi, że chcę zmian. I dlatego dzisiaj, te kilka lat później, jestem w całkowicie innym miejscu <laughs> niż byłam wcześniej, zarówno zawodowo, jak i prywatnie. I zawodowo nie jestem już panią dyrektor w ministerstwie, ale jako coach i terapeuta wspieram kobiety i mężczyzn w ich transformacjach. I teraz przechodząc już do tematu tego szczęścia, niezależnego od czynników zewnętrznych. Jak zaczynałam swoją przygodę z rozwojem osobistym, szeroko rozumianym, kilka lat temu, to gdzieniegdzie napotykałam się właśnie na takie materiały, jakieś filmy, jakieś książki, także tutaj na YouTubie, o tym, że szczęście jest w nas, że zawsze możemy do tego miejsca dotrzeć i że to szczęście wcale nie musi być uzależnione, czy nie jest <laughs> uzależnione od czynników zewnętrznych. I uwierz mi, że na tamten moment, na, na tamten moment, na tę moją świadomość e, w tamtym momencie, to było dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Kompletnie. Ja słuchałam tych różnych mądrych ludzi i, i mówiłam, ale o co w ogóle chodzi? Kompletnie tego nie rozumiałam. Kompletnie mój umysł nie był w stanie pojąć, jak ja mogę być szczęśliwa i spełniona niezależnie od czynników zewnętrznych. Bo jednak zawsze to swoje szczęście i swoje spełnienie od tych czynników zewnętrznych uzależniałam. Czyli w momencie, kiedy byłam w dobrej relacji, kiedy miałam dobrą pracę, kiedy miałam pieniądze, kiedy mogłam podróżować, co kocham robić, to wtedy byłam szczęśliwa.
A jak któregoś z tych elementów brakło, no to już z tym szczęściem nie było tak różowo. Muszę Ci się przyznać, że szczególnie ważny był dla mnie ten wątek relacyjny. W zasadzie od zawsze byłam w relacjach i uważałam, że nie jestem kompletna i pełna bez partnera. Teraz jak to mówię, to nawet ciężko mi się trochę do tego przyznać, ale faktycznie tak było. Uważałam, że potrzebuję, potrzebuję tej drugiej osoby u swojego boku, żeby czuć szczęście i spełnienie i tą kompletność, czyli właśnie tej przysłowiowej drugiej połówki jabłka, czy tej innej pomarańczy. Szczególnie ten aspekt mojego życia wpływał na to, czy ja się czułam szczęśliwa, czy nie. Czy jeśli byłam w dobrej relacji, to czułam się szczęśliwa, jak byłam, nie byłam w relacji albo byłam w średniej relacji, to nie byłam szczęśliwa. I tak jak mówiłam na samym początku, wszystko zaczęło się zmieniać, kiedy zaczęłam medytować. Jeszcze raz zapraszam Cię do tego filmu. I zaczęłam się ze sobą łączyć, zaczęłam siebie słuchać i zaczęłam szukać tego spokoju wewnętrznego w sobie. Znowu nie w zewnętrznym świecie, tylko w sobie. I zaczęłam to wszystko znajdować. Najpierw połączyłam się właśnie z tym wewnętrznym spokojem, z tą ciszą, którą mam w sobie. I to nie jest tak, że ja tego szczęścia szukałam. To nie jest tak, że ja, wiecie, robiłam te medytacje, jakieś różne praktyki po to, żeby odnaleźć szczęście. To w ogóle kompletnie nie było moim celem. Ale nadal to robiłam, bo widziałam, jakie cudowne, wspaniałe efekty mi to przynosi. Przede wszystkim w postaci właśnie tego większego wyciszenia, większej cierpliwości, większego takiego osadzenia w sobie i spokoju. Aż wreszcie po roku, odkąd zaczęłam medytować, nadszedł taki niesamowity moment w mojej drodze, o którym właśnie dzisiaj chcę Ci opowiedzieć. I mam nawet taki notatnik ze sobą, taki zeszyt, w którym zapisuję, zapisywałam ważne dla mnie rzeczy. I pod datą dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ona jest nawet, zobaczcie, tak na, zobaczcie, tak na różowo <laughs> zaznaczona jako ważna dla mnie data, wydarzyła się taka rzecz. Rano, wcześnie rano, leżąc sobie w medytacji, bo chcę, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, że ja różnie medytuję. Jak mam ochotę siedzieć, to siedzę, a jak mam ochotę leżeć, to leżę. <laughs> I kiedyś w ogóle dużo leżałam, teraz trochę więcej siedzę, ale w ogóle o tym, jak zacząć medytować i jakie są różne sposoby na to, jak medytować, też um, zrobię kolej, osobny film na ten temat.
No i medytowałam, medytowałam. A chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że byłam w takim bardzo trudnym wtedy momencie w moim życiu, właśnie tym prywatnym, szalenie dla mnie ważnym, to znaczy relacja, w której byłam wtedy, no powoli dobiegała końca, pomału się, pomału się rozpadała tak naprawdę i ja już chyba wtedy wiedziałam, że tak prędzej czy później się skończy. Więc nie był to łatwy moment, wręcz przeciwnie. I wtedy leżąc w tej medytacji, łącząc się z tą ciszą i z tym spokojem, który zawsze mam w sobie, poczułam dosłownie w każdej komórce mojego ciała. Dosłownie. Był to taki niezwykły moment, kiedy spłynęło na mnie takie od stóp do głów poczucie szczęścia i spełnienia. Ja wiem, że może dla Ciebie to brzmi tak nienamacalnie, bo jeżeli nigdy tego nie doświadczyłaś, nie doświadczyłeś, to pewnie trudno Ci jest wyobrazić sobie, o czym ja w ogóle mówię. I też dosyć trudno mi o tym opowiedzieć, bo to takie bardzo fizyczne odczucie i... Ale spróbuj sobie wyobrazić, że leżysz albo siedzisz i nagle czujesz, niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteś i co się dookoła ciebie wydarza, że jesteś szczęśliwa i spełniona, że jesteś szczęśliwy i spełniony. I to właśnie mi się przytrafiło dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wierzę właśnie, że to był efekt tej mojej praktyki, medytacji, którą, tak jak mówiłam wcześniej, praktykowałam już od roku, tego łączenia się ze sobą, z tym, kim tak naprawdę jestem, ze swoją duszą, ze swoim sercem. I był to też taki szalenie ważny moment właśnie w kontekście tych moich relacji. Ja dużo mówię o relacjach, bo to w ogóle dla mnie szalenie ważna sfera. Myślę, że dla większości z Was. Więc dużo filmów na temat relacji na moim kanale też znajdziesz. Bo tak jak mówiłam, ja zawsze się czułam niekompletna bez partnera. I wtedy, oprócz tego, że poczułam się szczęśliwa i spełniona, tak od stóp do głów, to również po raz pierwszy w życiu poczułam, że jestem kompletna. Że nie jestem żadną połówką jabłka czy pomarańczy, tylko całością. I że niezależnie od tego, czy będę mieć partnera, czy nie, to będę nadal szczęśliwa, spełniona i kompletna. I dokładnie tak się wydarzyło, ponieważ ten związek, o którym mówię, faktycznie się zakończył niedługo potem.
I ja nigdy od tamtego czasu tego swojego wewnętrznego poczucia kompletności nie zagubiłam. Pomimo tego, że potem po tej relacji dosyć długo byłam sama, to nadal czułam się kompletna. I pomimo tego, że w moim życiu wydarzały, wydarzają się i zapewne będą się wydarzać różne doświadczenia. Nie tylko takie te lekkie, łatwe i przyjemne, ale też trudniejsze. To wiem, że to swoje wewnętrzne szczęście i spełnienie mam. Że tam głęboko w środku, głęboko w środku mam to szczęście, mam to spełnienie i że zawsze mogę tam wrócić. Że nawet jeżeli na chwilę, tak samo jest dokładnie zresztą ze spokojem, on też tam jest. I że nawet jeśli na chwilę wyjdę na zewnątrz z tego stanu i coś mnie wytrąci z równowagi, jakieś emocje mną zatargają, jakieś zewnętrzne wydarzenia mnie zaangażują, co jest normalne, jesteśmy ludźmi, żyjemy na ziemi, to ja wiem, że mogę zawsze tam wrócić. Do tego miejsca spokoju, do tego miejsca wewnętrznego szczęścia i spełnienia mogę tam wrócić. I nieważne, czy mam teraz pracę, czy nie, ile zarabiam i czy jest partner. Bo my tak często uzależniamy to szczęście od tych czynników zewnętrznych, prawda? No ręka do góry, kto, kto tak nie robił, czy nie robi nadal. Ale jak już będę mieć tą pracę, to wtedy będę szczęśliwa. Jak już znajdę tego partnera, to wtedy będę szczęśliwa. Jak dostanę ten awans, to wtedy będę szczęśliwy. Jak kupię ten dom, to wtedy będę szczęśliwy. I ta droga powrotu do siebie, droga rozwoju, droga, droga duchowości, nazwij ją jak chcesz. Zaprowa- właśnie zaprowadza do tego miejsca, w którym ty już nie potrzebujesz tych wszystkich jak coś, jak coś, jak coś to, będę szczęśliwa, będę spełniony. Tylko wiesz, głęboko w sobie wiesz, bo tego doświadczyłaś, doświadczyłeś, bo to poczułaś, poczułeś, że niezależnie od tego wszystkiego, to szczęście i spełnienie po prostu jest. Po prostu jest. Jest to coś przepięknego. Nawet trochę się wzruszam, jak o tym mówię i jak sobie przypominam ten przepiękny moment. Być może Ty też już takiego momentu w swoim życiu doświadczyłaś, doświadczyłeś. Jeśli tak, to napisz w komentarzu, podziel się.
Jeśli nie, to zachęcam Cię do tego, żeby być na tej drodze docierania do siebie, powrotu do siebie, docierania właśnie do tej, do tego wewnętrznego spokoju, wewnętrznego szczęścia i spełnienia niezależnego od niczego. Jeśli jesteś na tej drodze, to wytrwaj na niej. Jeśli jeszcze na tej drodze nie jesteś, to zachęcam Cię bardzo, <laughs> żeby na tę drogę wejść. I tak jak mówię, film o tym, jak zacząć medytować, bo u mnie wszystko zaczęło się od tego, że zaczęłam medytować, będzie niebawem na moim kanale. To miejsce jest piękne. To miejsce jest piękne. I nie wierz mi na słowo, tylko sprawdź na własnej skórze. To tyle na dzisiaj. Tak jak powiedziałam, jeśli masz ochotę podzielić się swoją historią w komentarzu, to będzie mi bardzo miło. Jeśli podobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę. Przede wszystkim zostań ze mną na kanale. A jeśli czujesz, że ja mogę dać Tobie coś od siebie, jeśli czujesz, że rezonuje gdzieś moja energia z Twoją energią, to zapraszam Cię na sesje indywidualne, stacjonarne oraz online i informacje o tych sesjach znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia następnym razem.